Jeżeli jesteś z branży produkcyjnych, to ten odcinek powinien być dla Ciebie. Wracamy do Polski Wschodniej. PARP przygotował dla nas automatyzację i robotyzację mikro, małych i średnich przedsiębiorstw.
Celem tego konkursu jest transformacja przedsiębiorstwa w kierunku przemysłu 4.0. Tak jak Miłosz wcześniej wspomniał, jest to konkurs dedykowany głównie dla firm produkcyjnych, ponieważ właśnie w tym rodzaju firm najczęściej można zobaczyć to przejście z pracy ręcznej na pracę wykonywaną przez roboty czy przez inne maszyny, urządzenia jak najbardziej zautomatyzowane. Jednak należy wspomnieć, że firmy usługowe nie są wykluczone z tego konkursu, jednak pewnie ich potrzeba w tym zakresie może być mniejsza niż firm produkcyjnych. Zacznijmy jednak od kilku podstawowych zasad, które dotyczą tego konkursu, na przykład termin naboru.
Termin naboru rusza już niedługo, ponieważ 2 sierpnia i będzie trwał do 25 października.
I co do terminu, krótka uwaga, niby sierpień daleko, jednak ważne jest to, że przed złożeniem wniosku o dofinansowanie przedsiębiorstwo powinno zrealizować tak zwaną mapę drogową. Mapa drogowa jest niezbędna do tego, aby w ogóle wystartować w tym konkursie, a jej przygotowanie nie trwa ani tydzień, ani dwa. Stąd naprawdę ważne jest to, żeby przedsiębiorcy już teraz myśleli o tym konkursie i zaczynali się do niego przygotowywać.
Mapa drogowa jest kosztem kwalifikowanym w momencie, kiedy otrzymacie dofinansowanie, czyli jeżeli przygotujemy projekt, a mapa drogowa jest jakby jego wsadem, to kiedy projekt otrzyma pozytywną decyzję, to dopiero wtedy mapa drogowa będzie dofinansowana w ilu procentach?
Nie znamy jeszcze dokładnego regulaminu, ale podejrzewamy, że nawet w 85.
Czym jest mapa drogowa? Ponieważ jest to dość zagadkowe pojęcie i pewnie wielu przedsiębiorców zastanawia się, o co w tym wszystkim chodzi. Mapa drogowa to jest to nic innego jak wyznaczenie jakby drogi, ścieżki firmy do tego, żeby stała się coraz bardziej dojrzałą firmą pod kątem automatyzacji, robotyzacji, cyfryzacji, tak na dobrą sprawę. Czyli mapa drogowa wyznacza kierunek, w którym firma może zmierzyć, żeby stać się firmą bardziej dojrzałą cyfrowo, bardziej zautomatyzowaną i bardziej tym samym konkurencyjną w stosunku do innych firm produkcyjnych.
Audytor wykonujący taką mapę dojrzałości cyfrowej przedsiębiorstwa na początku, przychodząc do firmy, bada stan, który jest obecny. Niektóre firmy już poczyniły jakieś kroki ku tej transformacji, niektóre są dopiero na samym początku, więc ważna jest diagnoza początkowa, aby kolejno wyznaczyć dalsze kroki, nawet może i na kilka lat w przód, ku temu, żeby zbliżyć się w kierunku przemysłu 4.0.
Mapa drogowa ustawia procesy po to, żeby móc zastąpić niektórą pracę ludzką, między innymi przez roboty, co też nie prowadzi na przykład też do zwolnień, ponieważ osoby, które wykonywały dotychczas swoją pracę, będą mogły się przekwalifikować, otrzymując na przykład dofinansowanie na szkolenie w tym celu.
Mimo że konkurs skierowany jest dla Polski Wschodniej, czyli dla województwa podkarpackiego, świętokrzyskiego, lubelskiego, podlaskiego i warmińsko-mazurskiego, to również firmy z województwa mazowieckiego też będą mogły wystartować w konkursie. Te powiaty i miasto Warszawa, które są wyłączone, napiszemy Wam oczywiście pod filmem, także możecie sprawdzić, czy będziecie mogli wziąć udział w tym konkursie.
Oprócz tego, że należy swoją lokalizację mieć w jednym z województw, które wymienił Miłosz, należy się również wpisywać w regionalne inteligentne specjalizacje co najmniej dwóch województw Polski Wschodniej. Nie będziemy jednak tutaj tego wszystkiego wymieniać i Was zanudzać, także jeśli chodzi o kwalifikację firmy, czy ona te regionalne specjalizacje spełnia, czy nie, no to tutaj już uzgadniamy indywidualnie zawsze z firmą.
Firmy duże niestety nie będą mogły wziąć udziału w konkursie, a dofinansowanie będzie za pomocą mapy regionalnej i w ramach pomocy de minimis. W ramach pomocy de minimis najprawdopodobniej będzie dofinansowana mapa drogowa, czyli dofinansowana aż w 85%. W przypadku mapy pomocy regionalnej wyświetla Wam się w tym momencie slajd, w którym będziecie mogli zobaczyć, na jaki poziom dofinansowania możecie liczyć.
Jeśli chodzi o maksymalną wartość projektu, wynosi ona 3 miliony złotych dofinansowania. Czyli tutaj do tej kwoty dofinansowania dodajemy jeszcze swój wkład własny, czy to 30 czy 40%, aby uzyskać całościową wartość projektu. Więc tak naprawdę jest to ponad 3 miliony, także znaczna suma dla przedsiębiorstw, które chcą wdrożyć automatyzację czy robotyzację w swojej firmie.
W ramach tego projektu będziemy mogli otrzymać dofinansowanie na zakup środków trwałych, które pozwolą nam zautomatyzować i zrobotyzować produkcję. W szczególności będziemy mogli otrzymać dotację na zakup robota przemysłowego lub jego budowę, na zakup autonomicznego robota usługowego albo na inne środki trwałe, które pozwolą nam w lepszym stopniu usprawnić naszą produkcję.
Jeśli chodzi o robota przemysłowego i autonomicznego robota usługowego, operator określił konkretne definicje, w które dany środek trwały musi się wpisywać. Jeśli chodzi o te definicje, to umieszczamy je w opisie, żeby każdy mógł sobie do tego wrócić. Obydwa roboty powinny zostać zawarte we wniosku, więc owszem, możemy zakupić inne środki trwałe, lecz jeden z robotów powinien być jakby taką częścią niezbędną do złożenia projektu. Fajne jest to, że firma będzie mogła sobie dofinansować także szkolenia dla pracowników. Wiele firm uważa, że kupując roboty przemysłowe czy inne maszyny wspomagające automatyzację, będzie potrzebowało zwolnić swoich pracowników. Jednak nie jest to do końca prawda, dlatego że pracownicy mogą być przeszkoleni właśnie po to, aby odpowiednio móc te roboty obsługiwać.
Obecnie zdecydowana większość projektów, które są dostępne na rynku, nakładają wymóg na wnioskodawcę posiadania innowacyjności produktowej lub usługowej co najmniej na skalę firmy, czyli firma powinna wprowadzić nowy lub znaczący ulepszony produkt co najmniej na skalę swojej firmy, a najlepiej na skalę Polski. W ramach tego projektu nie jest to najważniejsze. W tym projekcie głównym celem jest innowacyjność procesowa, czyli zautomatyzowanie swojej produkcji w ten sposób, żeby wszystkie rzeczy w firmie odbywały się szybciej, lepiej i po prostu doskonalej.
Tak naprawdę to wszystko i tak potem ma wpływ na produkt końcowy, bo jeśli coś robiliśmy do tej pory ręcznie, a teraz robimy to za pomocą robota, to będzie to na pewno dokładniejsze, lepsze, sprawniejsze. Tym samym i tak nasza konkurencyjność w stosunku do innych firm wzrasta.
Jeżeli chcecie wystartować w tym projekcie, to możecie otrzymać dodatkowe punkty, będąc w krajowym klastrze kluczowym lub znosząc bariery dla osób niepełnosprawnych, których zatrudniacie w swojej firmie lub których chcecie zatrudnić w swojej firmie.
Podsumowując najważniejsze kwestie dotyczące tego projektu. Dofinansowanie dla mikro i małych przedsiębiorstw do 70%, a dla średnich przedsiębiorstw do 60% na środki trwałe.
Projekt skierowany jest dla firm, które swoją siedzibę lub miejsce wykonywania swojej działalności mają w ścianie wschodniej.
W tym projekcie nie jest wymagana innowacyjność produktowa, a innowacyjność procesowa.
Duże firmy niestety nie będą mogły wystartować w ramach tego poddziałania.
Ważne jest to, aby przynależeć do regionalnych inteligentnych specjalizacji co najmniej dwóch województw Polski Wschodniej.
I żeby wystartować w konkursie, będziemy potrzebowali zrobić mapę drogową, która będzie kosztem kwalifikowanym dopiero w momencie, kiedy projekt otrzyma dofinansowanie. Konkurs Automatyzacja i Robotyzacja jest jednym z ciekawszych projektów według naszej ocenie w tej perspektywie i warto się nim zainteresować, jeżeli chcemy sięgnąć po jakieś środki unijne. Bardzo dużo firm zastanawia się, czy mapę drogową mogą zrobić samodzielnie, szczególnie jeżeli właśnie zatrudniają czy konstruktorów, czy automatyków w swojej firmie.
Naszym zdaniem mapę drogową powinna wykonywać firma zewnętrzna, dlatego że przedsiębiorcy na co dzień pracując w swoich firmach bardzo często nie zauważają, co mogliby poprawić, polepszyć w swoich procesach. Będąc ciągle w tym samym miejscu, bardzo często nie widzimy, co dokładnie możemy choćby zautomatyzować czy scyfryzować. Więc tak naprawdę jeśli mamy zewnętrznych ekspertów, którzy takich map drogowych wykonali już wiele, którzy przeszli proces cyfryzacji w wielu firmach, takie osoby mogą dać nam niezbędną wiedzę do tego, jak wdrożyć taki proces u siebie w firmie i nawet na podstawie zebranych doświadczeń podpowiedzieć coś, co samemu na pewno nie przyszłoby nam do głowy.
A jeżeli to Was do końca nie przekonuje, to weźcie pod uwagę to, że dobrze przygotowana, dobrze napisana mapa drogowa da Wam możliwość do otrzymania dofinansowania, bo to jest jakby według nas i według oceniających główne kryterium rozstrzygnięcia konkursu.
Pamiętajcie, że przychodząc do nas dostaniecie kompleksową usługę, czyli po pierwsze posiadamy wielu ekspertów, którzy firmom pomagają tworzyć mapy drogowe oraz wiemy, że posiadają w tym bogate doświadczenie. Dodatkowo kolejno napiszemy Wasz projekt i go rozliczymy, tak aby dotacja trafiła do Was w bezpieczny sposób, bo zawsze mówimy, że piszemy projekty tak, aby firma mogła dostać realnie dofinansowanie, a nie tylko by ten projekt napisać.